Pesach jest żydowskim świętem obchodzonym według kalendarza hebrajskiego z czternastego na piętnastego dnia miesiąca Nisan. Pascha natomiast to termin określający chrześcijańskie święto Wielkanoc, przypadające na weekend bezpośrednio po święcie Pesach. Nazwa Pesach wywodzi się z języka hebrajskiego, zaś Pascha to słowo pochodzenia aramejskiego. W roku trzysta dwudziestym piątym Sobór Nicejski uznał obchodzenie święta Pesach za praktykę heretycką.
A nation in exile.
Naród na wygnaniu.
A stubborn Pharaoh.
Uparty faraon. Tylko mężczyźni mogą iść i oddawać cześć waszemu Bogu.
Only the men can go worship your God. The women and children stay here.
Kobiety i dzieci zostaną tutaj.
A
Wail of death will
Odważny człowiek.
courageous man.
be heard throughout the land of Egypt.
Powstanie wielki krzyk w całej ziemi egipskiej, jakiego przedtem nie było i potem nie będzie.
Never before has there been such anguish, and it will never occur again.
The loss of the firstborn.
Śmierć pierworodnych. Dlaczego nie usłuchałeś Mojżesza i nie pozwoliłeś jego ludowi odejść? Każda z jego klątw spełniła się na nas tak, jak powiedział. To właśnie ty, Amenhotepie, mogłeś uratować naszego syna.
A people who would not forget the past.
Lud, który nie zapomni przeszłości.
Melech haolam, asher kidshanu b'mitzvotav.
A mystery hidden for centuries.
Tajemnica ukryta od wieków.
If it's possible,
Ojcze, jeśli to możliwe, oddal ten kielich ode mnie.
let this cup pass by me. Nevertheless, not my will, but thy be done.
Wszakże nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie.
The ultimate Passover.
Pesach, święto spełnione. Jak dotąd faraon nie dotrzymał słowa.
Pharaoh has not kept his word yet. Maybe if he hears
Może zmieni zdanie, gdy usłyszy o dziesiątej pladze.
The Lord God has sent me to warn you one more time.
Pan, Bóg Hebrajczyków, posłał mnie, bym ostrzegł cię po raz ostatni.
Let his people go.
Wypuść jego lud.
Although I doubt you will profit from the warning.
Zastanawiam się, co mi jeszcze przepowiesz. Tak mówi Pan.
Adonai says, about midnight I will pass through Egypt, and the firstborn of every child in Egypt shall die.
O północy przejdę przez Egipt i pomrą wszyscy pierworodni w ziemi egipskiej. Od pierworodnego syna faraona, który miał zasiąść na jego tronie, aż do pierworodnego syna niewolnicy, która jest przy żarnach, i wszelkie pierworodne bydła.
From the first child of Pharaoh, heir to the throne, to the son of the slave woman who grinds the grain, to all of the firstborn animals. The wail of death will be heard throughout the land of Egypt.
I powstanie wielki krzyk w całej ziemi egipskiej, jakiego przedtem nie było i potem nie będzie.
Never before has there been such anguish, and it will never occur again. Not even a dog will move his tongue against any person of Israel, nor shall any of their animals die.
Lecz na nikogo z Izraelitów nawet pies nie warknie, ani na ludzi, ani na bydło, abyście poznali, że Pan robi różnicę między Egipcjanami a Izraelitami.
Then you will know that Adonai makes a distinction between the Egyptians and Israel.
Myślicie, że przestraszycie mnie tymi groźbami?
You think you can intimidate me with your threats? I told you before, only the men can go worship your God.
Powiedziałem wam już, tylko mężczyźni mogą iść i oddawać cześć waszemu Bogu.
The women and children stay here.
Kobiety i dzieci zostaną tutaj. To jest moje ostatnie słowo.
And that's my final word.
Po tym, co stanie się tej nocy, twoi urzędnicy przybiegną do mnie, pokłonią się nisko i będą błagać.
After tonight's work, all of these officials of yours will come running to me, bowing low and begging, please leave at once and take all your people.
Odejdź natychmiast i zabierz cały swój lud. Wtedy odejdę.
Only then will I go.
Ten człowiek.
This man.
To ja jestem władcą świata, a on chce mi rozkazywać?
I'm the ruler of the world. He tried to tell me what to do.
Ojcze, dlaczego zaznaczasz nasz dom krwią? Synu, gdybym tego nie uczynił, umarłbyś dzisiaj w nocy, gdy anioł śmierci będzie przechodził przez Egipt. Synku, odezwij się.
Anhuri, Anhuri, say something.
Obudź się.
Anhuri, Anhuri, Amenhotep.
Amenhotepie,
My son.
mój syn, mój pierworodny.
My firstborn son. Could I be so stubborn?
Jak mogłem być tak uparty? To przeze mnie umarł.
I caused your death.
Why did you not listen to Moses and let the people go?
Dlaczego nie usłuchałeś Mojżesza? Nie pozwoliłeś jego ludowi odejść.
Every one of his
Każda z jego klątw spełniła się na nas tak, jak powiedział. To właśnie ty, Amenhotepie, mogłeś uratować naszego syna. Mogłeś uratować nasze dziecko.
According to the Jewish Bible, God delivered his people here in this land thousands of years ago.
Zgodnie z hebrajską Biblią przed kilkoma tysiącami lat Bóg wyzwolił swój lud z niewoli w tym kraju.
The ten plagues, the Exodus, and the Passover, some of the most dramatic events ever recorded in history.
Dziesięć plag, Eksodus, Pesach, jedne z najdramatyczniejszych wydarzeń w dziejach ludzkości. Co ciekawe, dzisiaj nadal Żydzi obchodzą to święto w podobny sposób, jak czynili to owej niesamowitej nocy Pesach.
Amazingly enough, still today, Jewish people celebrate the Passover in much the same way they did that incredible night, the Pesach.
Adir hu, adir hu, yivnei beito bekarov. Bimhera, bimhera, b'yamenu bekarov. El b'nei, el b'nei, b'nei beitcha bekarov.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu lahadlik ner shel Pesach. Blessed are you, O Lord our God, King of the universe, who has commanded us to light the Passover candles.
Błogosławiony jesteś, Panie, Boże nasz, Królu Wszechświata, który nakazałeś nam zapalać świece pesachowe.
The Passover is a significant part in Jewish life today in the twenty-first century.
Pesach jest ważną częścią życia Żydów dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku.
It is very interesting and very important that it is still celebrated the same way today as it has been for thousands of years.
Jest to bardzo ciekawe i ważne, że Pesach jest obchodzony obecnie tak samo, jak przez tysiące lat.
Maybe it's because it speaks of hope.
Być może jest tak dlatego, że mówi o nadziei, o czasie, gdy Bóg wyzwolił swój lud.
It speaks of a time when God delivered his people. There is much deep significance to the Passover, deeper than many people understand.
Pesach ma głębokie znaczenie, którego wielu ludzi nie rozumie.
The Tanakh says that when the children ask you, what is the meaning of this service?
Tanach mówi, a gdy was zapytają synowie wasi, co znaczy ten wasz obrzęd?
You are to tell them it is the sacrifice of the Passover of the Lord, who passed over the houses of the children of Israel in Egypt.
Odpowiecie, jest to rzeźna ofiara pesachowa dla Pana, który omijał domy synów Izraela w Egipcie.
We're going to explore the mysteries hidden in the Passover that have deep significance for us today.
A teraz wyjaśnimy tajemnicę Pesach mające głębokie znaczenie dla nas obecnie.
Join us now for the ultimate Passover.
Zobaczymy razem, czym jest Pesach, święto spełnione.
Speak unto all the congregation of Israel, saying, They shall take to them every man a lamb.
Powiedzcie całemu zgromadzeniu Izraela mówiąc, weźmie sobie każdy baranka dla rodziny.
Your lamb shall be without blemish, a male of the first year.
Ma to być baranek bez skazy, samiec jednoroczny.
And the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it in the evening.
I zabije go całe zgromadzenie zboru izraelskiego o zmierzchu.
And the blood shall be to you a token upon the houses where you are.
I wezmą z jego krwi i pomażą oba odrzwia i nadproże w domach, gdzie go spożywają.
And when I see the blood, I will pass over you.
A krew ta będzie dla was znakiem na domach, gdzie będziecie.
And the plague shall not be upon you to destroy you when I smite the land of Egypt.
Gdy ujrzę krew, ominę was i nie dotknie was zgubna plaga, gdy uderzę ziemię egipską.
Seven days you shall eat the unleavened bread.
Przez siedem dni jeść będziecie przaśniki.
Even the first day you shall put away leaven out of your houses.
Już pierwszego dnia usuniecie kwas z domów waszych.
Moses commanded us to roast the lamb on fire and to eat it at night with unleavened bread and bitter herbs.
Mojżesz polecił nam upiec baranka na ogniu i spożyć go wieczorem z przaśnym chlebem i gorzkimi ziołami.
God instructed us to take the Passover lamb and to eat it that night.
Bóg polecił nam zabić baranka paschalnego i spożyć go tej nocy.
None of it was to remain until morning.
Nic z tego nie wolno było pozostawić do rana, ani nie wolno było złamać jego kości.
None of its bones were to be broken. Families ate their food in haste because their deliverance was near at hand.
Każda rodzina miała spożyć tę wieczerzę w pośpiechu, gdyż zbliżało się ich wyzwolenie.
Soon the angel of death would pass over Egypt, and man would go from Pharaoh will go.
Wkrótce anioł śmierci miał przejść przez Egipt, a faraon miał wreszcie zgodzić się na uwolnienie ludu Bożego.
It is clear in the Torah that the life is in the blood.
Tora wyraźnie mówi, że życie istoty jest w jej krwi.
The Jewish people are familiar with this symbolism. Way back in the very beginning in the book of Genesis, we're told of us offering sacrifices for the forgiveness of sins.
Żydzi znają tę symbolikę. Na początku w Księdze Rodzaju zostało powiedziane, że należy składać ofiary dla odpuszczenia grzechów.
The Torah states that it's the blood that makes atonement for us.
Tora mówi, że to krew dokonuje pojednania za nas.
When most people think of sheep, they think of a very harmless, innocent animal.
Większość ludzi kojarzy owce jako łagodne, niewinne zwierzęta. Tak więc Boże polecenie składania ich w ofierze wydaje się nam surowe.
So we think of sacrificing them as kind of a harsh command of God. But God was demonstrating how terrible sin is and how it hurts his heart as it hurts the animal.
Bóg przez ten nakaz chciał pokazać, jak straszny jest grzech, jak rani jego serce, podobnie jak rani śmiertelne zwierzę.
The simple act of faith of
Prosty akt wiary polegający na pomazaniu odrzwi krwią niewinnego baranka gwarantował to, że anioł śmierci ominie nasze domy. Po dziewięciu poprzednich plagach wszelkie złudzenia co do tego, że egipscy bogowie są potężniejsi niż Bóg Izraela, zostały usunięte.
After nine previous plagues, all illusions that the Egyptian gods were more powerful than the Jewish God were removed. It appears that at least a few of the Egyptians became believers and put the blood of their doorposts to protect their firstborn child.
Wydaje się, że przynajmniej niektórzy Egipcjanie uwierzyli w Niego i pomazali krwią baranka swoje odrzwia, by ochronić swoich pierworodnych.
And the blood shall be to you a token upon the houses where you are.
A krew ta będzie dla was znakiem na domach, gdzie będziecie. Gdy ujrzę krew, ominę was i nie dotknie was zgubna plaga, gdy uderzę ziemię egipską.
And when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not be upon you to destroy you when I smite the land of Egypt. Seven days you shall eat unleavened bread.
Przez siedem dni jeść będziecie przaśniki. Już pierwszego dnia usuniecie kwas z domów waszych.
Even the first day you shall put away leaven out of your houses.
Bóg powiedział Izraelitom, że gdy dzieci zapytają ich o znaczenie tego obrzędu,
God told the Jewish people that when the children asked the meaning of the service,
Papa, why do we keep this Passover?
tato, dlaczego zachowujemy Pesach?
I mean, it happened so long ago.
Przecież to się wydarzyło tak dawno temu.
I don't understand why we still keep it today.
Dlaczego zachowujemy to święto do dziś?
they were to tell them it is the Lord's Passover when he passed over the children of Israel, and he defeated the Egyptians and set our people free.
Powiedzą im, że jest to Pesach Pana, gdy ominął On dzieci Izraela, pokonał Egipcjan i wyzwolił nasz lud.
Without divine power, we're all slaves to sin.
Bez mocy Bożej wszyscy jesteśmy niewolnikami grzechu. Czy masz złe cechy charakteru i nawyki, których nie możesz pokonać?
Are there traits of character in your life, habits that you can't overcome?
Bóg może nas wyzwolić i uczyni to.
God can and will set us free. The Passover reminds us that God can deliver us today.
Pesach przypomina nam, że Bóg może nas wyzwolić także dzisiaj.
The Haggadah is a book that describes the order of the Seder in detail.
Hagada Pesachowa to księga opisująca szczegółowo porządek wieczerzy pesachowej.
The Jewish people have been using Haggadahs for hundreds of years in their services.
Żydzi posługują się Hagadą od stuleci w swoich religijnych obrzędach.
Check out our Seder plate, kids.
Spójrzcie na talerz paschalny, który przywiozłem z Izraela.
We got it special in Israel. We only use it at Passover time.
Są na nim ceremonialne pokarmy, takie jak chrzan, pietruszka, jajko, kość baranka i charoset.
It has all of the ceremonial foods on it, like the, uh, the horseradish, the parsley, the egg, the, uh, the lamb bone, and the charoset.
We're in Jerusalem, standing in front of a two-story building.
Znajdujemy się w Jerozolimie obok dwukondygnacyjnego budynku.
On the first floor is David's tomb.
Na parterze znajduje się grób Dawida.
Directly above it is what is called the upper room.
Wprost nad nim jest usytuowana sala na piętrze. Zgodnie z tradycją, to właśnie w tej sali na piętrze odbyła się ostatnia wieczerza.
It is here in the upper room where it is believed that the Last Supper took place. There is an immensely famous painting by Michelangelo, which is called The Last Supper.
Słynny obraz Leonarda da Vinci przedstawia Jezusa spożywającego ostatnią wieczerzę z uczniami.
It is a painting of Jesus and his disciples eating a meal together. What is not well known about this painting is that the supper they were eating was a Passover Seder.
Niewielu kojarzy fakt, że wieczerza, którą spożywali, była wieczerzą pesachową. Choć wydaje się to zdumiewające niektórym ludziom, jest to prawdą.
Amazing as it might seem to some, it is true. Yeshua, which is his Hebrew name, was Jewish, and he celebrated the Passover every year of his life.
Jeszua, czyli Jezus, był Żydem i uczestniczy w obchodach Pesach co roku przez całe swoje życie.
Michelangelo's painting depicts Yeshua's last Passover that he celebrated in Jerusalem two thousand years ago.
Leonardo da Vinci namalował właśnie tę ostatnią wieczerzę, którą obchodził Jezus na ziemi niemal dwa tysiące lat temu. To nie był tylko jego ostatni Pesach, ale także ostatnia wieczerza z uczniami przed śmiercią.
Not only was it his last Passover, it was his last supper.
Przyjrzymy się tej ostatniej wieczerzy pesachowej i porównamy ją z tą pierwszą w Egipcie oraz współczesnymi obchodami święta Pesach.
It is this Last Supper, that Passover Seder, that we will be looking at in comparison with the first one in Egypt and with modern ones that are held today.
To naprawdę ciekawe i zdumiewające, że niewiele się zmieniło w ciągu minionych trzech tysięcy pięciuset lat.
It's very interesting and amazing that not much has changed in the last three thousand nine hundred years.
We drink four cups of juice during the Seder.
Pijemy cztery kielichy soku gronowego podczas wieczerzy pesachowej.
This is the first one, the cup of sanctification.
To jest pierwszy, kielich uświęcenia.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagofen. Blessed art thou, Lord of the universe, creator of the fruit of the vine.
Błogosławiony jesteś, Panie Wszechświata, Stwórco owocu winorośli.
Amen. Let's drink.
Amen.
Jeszua podczas wieczerzy pesachowej przed dwoma tysiącami lat podniósł taki sam pierwszy kielich i powiedział:
Yeshua, during that Passover Seder two thousand years ago, held up this same first cup and said,
For I say to you, I will not drink of the fruit of the vine until the kingdom of God shall come.
Powiadam wam bowiem, iż odtąd nie będę pił z owocu winorośli, aż przyjdzie Królestwo Boże.
Blessed are you, O Lord, our God, King of the universe, creator of the fruit of the vine.
Błogosławiony jesteś, Panie, Boże nasz, Królu Wszechświata, Stwórco owocu winorośli. Teraz jest czas, byśmy obmyli ręce.
Now it's time to wash our hands, and we're going to do that by pouring the water over our hands into the bowl.
Uczynimy to wylewając wodę na ręce nad miską.
And this is called urchatz.
Ten obrzęd nazywa się urchac.
Yeshua took this ceremony a step further by not only washing his own hands, but by washing the feet of his followers who were with him, showing that true leadership is shown by serving others, not in having others serve us.
Jeszua rozwinął tę ceremonię o krok dalej. Nie tylko umył ręce, ale także nogi swoich wyznawców, ukazując w ten sposób, że prawdziwe przywództwo polega na służeniu innym, a nie na tym, by inni nam służyli.
The parsley represents the hyssop that was used.
Pietruszka symbolizuje hizop, trzcinę, którą zanurzano we krwi baranka, by nią zaznaczyć odrzwia, aby anioł śmierci nie zabił pierworodnych.
It's a reed that was used to dip into the blood, sprinkle the blood on the doorpost so the angel of death couldn't kill the firstborn.
It's interesting to note that God was very specific and said to use the blood of a lamb on the doorpost for the angel of death to pass over.
Warto zwrócić uwagę, że Bóg powiedział bardzo wyraźnie, iż do oznaczenia odrzwi należy użyć krwi baranka, aby anioł śmierci ominął dom.
He could have said use grape juice, or he could have said when the angel of death saw the mezuzah on the home, he would pass over.
Mógł przecież wybrać sok winogronowy albo powiedzieć, że gdy anioł śmierci zobaczy mezuzę na odrzwiach, ominie dom.
But no, he was very specific to use the blood of a lamb.
Ale Bóg wyraźnie nakazał użyć krwi baranka.
Now, I don't know about you, but if it was my son whose life was on the line that night, I would want to make sure I followed God's law exactly.
Nie wiem jak wy, ale gdyby to mojemu synowi groziła śmierć tamtej nocy, starałbym się upewnić, że zrobiłem wszystko, co Bóg nakazał.
We're gonna be exploring this thought a little bit later on in the documentary.
Wyjaśnimy jeszcze tę kwestię nieco później.
The parsley is a bitter herb, and it reminds
Pietruszka jest gorzkim ziołem i